Jerzy Zięba, promotor medycyny alternatywnej czy bardzo zaradny biznesmen. Ogromne zyski spółek związanych z Jerzym Ziębą płyną do raju podatkowego. Skupiony wokół niego biznesowy krąg zbija fortunę na sprzedaży suplementów diety. Tym razem porozmawiamy o kulisach naszego śledztwa, którego autorem jest Mariusz Sepioło. Będziemy też w sądzie, gdzie toczy się sprawa Jerzego Zięby, oskarżonego o handel produktami leczniczymi bez zezwolenia. Cześć Mariusz.
Cześć.
Kim dla ciebie jest Jerzy Zięba?
Jerzy Zięba jest na pewno bardzo charyzmatycznym człowiekiem, który potrafi nadal skupić wokół siebie duże grono, nie wiem jak ich nazwać, fanów, obserwujących, followersów. Pewnie będzie to obojętnie, jak ich nazwiemy, ludzi, którzy śledzą jego poczynania w internecie.
Ale kim on jest właśnie? On jest influencerem, on jest terapeutą, dziennikarzem, czy wszystkim tym naraz?
No właśnie chyba powinniśmy w jego przypadku używać takich sformułowań, które go nie zaszufladkują, ponieważ po pierwsze pan Jerzy Zięba bardzo się stara do różnych szuflad wchodzić sam, a nie powinien się tam znajdować.
Co to znaczy?
Na przykład do szufladki z napisem ekspert od zdrowia albo od medycyny alternatywnej.
Ale to dlatego, że on nie ma żadnego dyplomu?
Tego nie wiemy.
On twierdzi, że jakieś szkoły skończył.
On twierdzi, że posiada dyplomy hipnoterapeuty i naturoterapeuty, naturopaty, które to dyplomy miał zdobyć w Australii. Może zdradzę taki szczegół, że pracujemy ciągle nad poszerzeniem tej wiedzy razem z kolegami z różnych redakcji na świecie, żeby się dowiedzieć tak naprawdę, jaka jest prawdziwa przeszłość pana Jerzego Zięby poza granicami Polski. Ale tych szufladek i tych łatek bym unikał, ponieważ to panu Jerzemu Ziębie bardzo ułatwia sprawę.
A te dyplomy, o których mówisz, to jest prawdziwa medycyna, czy to jest taka paramedycyna?
Tak, no tak zwana medycyna alternatywna, czyli każdy rodzaj wpływania na ludzki organizm, na ludzkie zdrowie, na ludzkie samopoczucie, inny niż farmakologia, niż terapia fizyczna, jeśli tak można powiedzieć, każda inna niż zleciłby nam lekarz, specjalista.
Mhm.
To znaczy bazująca na suplementach diety, na ziołach, na ziołolecznictwie.
Czyli w skrócie do Jerzego Zięby udają się ci, dla których tradycyjna medycyna okazała się niewystarczająca, którzy są w jakiś sposób rozczarowani terapią, którą przepisał im taki tradycyjny lekarz, do którego idziemy, kiedy nas coś boli, kiedy jesteśmy chorzy.
No właśnie nie do końca i w tym pewnie jest największy problem, bo często tak bywa, pewnie są tacy ludzie, o których wspominasz, że Zawiedli się tymi tradycyjnymi metodami leczenia, czy ochroną zdrowia, czy tym polskim systemem, do którego wpadli i który im po prostu nie pomógł i są z tym sfrustrowani. Ale problem w tym, że z tych twierdzeń, teorii wygłaszanych przez pana Jerzego Ziębę korzystają ludzie, którzy przestają korzystać ze skutecznych, co jest potwierdzone naukowo, metod leczenia. Znaczy, może po prostu podam przykład. Ja rozmawiałem z lekarzem, kardiologiem, profesorem medycyny, który opowiadał mi, że przychodzą do niego pacjenci, którzy zrezygnowali z leczenia poziomu cholesterolu w organizmie, ponieważ tak usłyszeli w jednym z materiałów pana Jerzego Zięby i przez to cierpią albo na pogłębienie się objawów, albo na pogłębienie się choroby kardiologicznej, choroby wieńcowej czy innych chorób serca, więc na pewno nie jest to tylko grupa rozczarowanych, sfrustrowanych czy poszukujących alternatyw, ale po prostu czasami są to ludzie, którzy rezygnują z naukowych, potwierdzalnych, weryfikowalnych metod leczenia.
I na końcu okazuje się, że te alternatywne terapie, które proponuje Jerzy Zięba, okazują się nieskuteczne w porównaniu do tradycyjnych metod.
Tu już się nie czuję ekspertem i właściwie w to nie chciałem, w tą dziedzinę nie chciałem wchodzić, rozstrzygać, czy suplementy, specyfiki, które proponuję na swoich stronach internetowych, czy związanych, bo to też jest ważne, związanych z nim stronach internetowych, sklepach internetowych pan Jerzy Zięba, czy one są skuteczne, czy nie. To jest kwestia sumienia i wyboru każdego z nas, chociaż tutaj uczynię takie zastrzeżenie, że w procesie, który się właśnie niedługo zacznie, śledczy, prokuratura korzystała, opierała się, zbierając materiał dowodowy w sprawie pana Jerzego Zięby, oskarżonego o handel produktami leczniczymi bez zezwolenia. Po prostu trzeba na ten handel mieć specjalne zezwolenia państwowe. Opierała się, zbierając ten materiał, na opiniach biegłych sądowych, biegłych specjalistów od farmakologii, którzy stwierdzili, tak jak udało mi się ustalić, że niektóre specyfiki proponowane przez biznesy związane z panem Jerzym Ziębą powinny być oznaczone jako produkty lecznicze, a nie są, a są wprowadzane do obiegu. Niektóre z nich powinny być oznaczane jako suplementy diety, a nie są, a niektóre nie powinny być w ogóle wprowadzane do obiegu.
To, co udało ci się odkryć i to, co udało ci się ustalić na temat Jerzego Zięby, to to, że uczynił z tej alternatywnej medycyny, z tych ukrytych terapii, które promuje, bardzo dochodowy biznes. I ty poszedłeś tropem tych pieniędzy, które on zarabia.
Tak, mnie najbardziej interesowały pieniądze. Znaczy, może to zabrzmi dziwnie i przekornie, ale trochę tak jest, że zasada follow the money w dziennikarstwie śledczym może przynieść najbardziej wymierne efekty, ponieważ żyjemy w takim świecie, w którym posiadanie, majątek, związki finansowe, związki personalne, biznesowe, one pokazują tak naprawdę, kim jest dana postać, jakie ma intencje na przykład.
No i teraz chyba wracamy znowu do tego pytania. No to w takim razie, kim jest Jerzy Zięba?
No właśnie, jest postacią charyzmatyczną, tak jak powiedziałem, która skupiła wokół siebie krąg ludzi, dzięki, moim zdaniem, to jest moja opinia, dzięki ich niewątpliwej charyzmie, który to krąg podpisuje się na umowach spółek, który ci ludzie pełnią po prostu oficjalne funkcje w spółkach związanych z panem Jerzym Ziębą i którzy to ludzie figurują oficjalnie w dokumentach jako ci, którzy stoją za całym tym uniwersum biznesów związanych z panem Jerzym Ziębą, które tak naprawdę stworzył on sam, znaczy to jest jego dzieło. On je firmuje, on je promuje, on występuje w jego imieniu, a jeśli zajrzymy w dokumenty, to są tam nazwiska jego bliskich współpracowników, których on musiał do tego jakoś przekonać. I ta charyzma, moim zdaniem, trochę dziwna, ja jej nie rozumiem, ale i jej nie kupuję, ale rozumiem, że ona może na kogoś oddziaływać i niewątpliwie oddziałuje na tych ludzi, którzy podpisują się na umowach, tak jak powiedziałem, wystawiają faktury i tak dalej, i tak dalej.
Ale oni pewnie nie byliby z Jerzym Ziębą. Jedno to charyzma, a drugie to ty tego nie kupujesz. Mówisz, że ty nie kupujesz tego, co mówi Jerzy Zięba, ale wiele osób to kupuje i myślę, że właśnie te pieniądze tutaj odgrywają największą, największą rolę. Poszedłeś tropem pieniędzy, które zarabia Jerzy Zięba ze swojego biznesu alternatywnej medycyny. Okazało się, że to, co my widzimy, to znaczy widzimy samotnego Jerzego Ziębę nagrywającego filmy, publikującego je w mediach społecznościowych, samotnego rycerza i nie zdajemy sobie sprawy z tego, że za nim stoi pewien biznesowy mechanizm, który ty odkryłeś.
Tak, tak. Samotnego rycerza wręcz.
Na czym on polega?
Tak, to rzeczywiście tak jest, że przed mikrofonem jest jeden człowiek, a gdzieś tam w drugim, trzecim planie cały szereg ludzi. Ten mechanizm polega na, no właśnie, tutaj muszę uważać na słowa, ale postaram się go po prostu jak najdokładniej opisać. Ten mechanizm się zaczyna w pewnej spółce w Rzeszowie, której w zarządzie jest, a przynajmniej był w momencie pisania tego tekstu pan Jerzy Zięba. I z tą spółką jest związana inna spółka, która zarządza sklepem, którego pełnego adresu nie podam, bo nie chcę robić reklamy, ale z tym głównym sklepem internetowym, w którym sprzedawane są suplementy promowane przez Jerzego Ziębę.
Tam sprzedawane są te rzeczy, których Jerzy Zięba zdaniem prokuratury nie powinien sprzedawać.
Zdaniem śledczych i biegłych niektóre z nich nie powinny się znaleźć w obiegu albo pod inną nazwą, pod innym oznaczeniem formalnym i w związku z tym powinien pan Jerzy Zięba czy spółka prowadząca te biznesy powinna mieć specjalne zezwolenia, być apteką, punktem aptecznym, etc.
A co tam można kupić właściwie? Bo nie mówiliśmy jeszcze o tym, ale czy to, co można tam kupić, to są leki na poważne schorzenia, czy to są właśnie suplementy diety, które mają nam pomóc w odchudzaniu, w tym, żeby nam lepiej rosły włosy, żeby skóra była bardziej jędrna?
No właśnie, gdyby posłuchać tego, co uwierzyć w to, co mówi pan Jerzy Zięba, no to tak, to będą suplementy na poważne schorzenia, w tym nowotwory i choroby serca, ale tak naprawdę są to suplementy diety, nie leki, oparte na jakiejś kombinacji składników. Nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, ale to są składniki pochodzenia naturalnego, które być może komuś poprawiają samopoczucie, być może ktoś w wyniku efektu placebo poczuje się po tym lepiej, ale tak naprawdę mają znikomy wpływ na nasze zdrowie i na nasz organizm.
Nie daje to realnych skutków. A powiedz mi, czy z racji tego, że to są leki na poważne schorzenia, to też ich cena jest znacząco wysoka?
No ceny są imponujące, bym powiedział, bo to są ceny od kilkudziesięciu złotych za jakiś flakonik olejku zawierającego jakieś szczepy ziół. Nie znam się na tym świecie suplementów diety. Po opakowania tabletek również na bazie ziół, roślin, naturalnych składników, które kosztują kilkaset złotych, 300, 400 złotych nawet.
Na bazie ziół?
No i tym sklepem zarządza spółka, tak jak odkryliśmy, spółka zarejestrowana w Czechach, w czeskiej Ostrawie.
Dlaczego w Czechach?
No właśnie, no pewnie nie byłoby w tym nic zdrożnego, ciekawego, gdyby nie to, że ta spółka, w zarządzie tej spółki w ogóle nie widnieje nazwisko Jerzy Zięba. W tym momencie, jak to odkryliśmy na początku wspólnie z serwisem Demagog, z którym rozpoczynaliśmy to śledztwo, No, odkryliśmy, że prezesem tej spółki jest radca prawny, który reprezentuje pana Jerzego Ziębę w niektórych sporach sądowych. W ogóle to, że na czele spółki zarządzającej sklepem z suplementem diety stoi radca prawny spółki zarejestrowanej w Czechach.
No, mamy tutaj dosyć skomplikowany ciąg biznesowy, ale dlaczego akurat Czechy?
No właśnie na to pytanie mógłby odpowiedzieć pan Jerzy Zięba albo ten pan radca prawny, którzy to nie odpowiedzieli na nasze pytania. Pan Jerzy Zięba odpowiedział, ale tak naokoło, że nie odpowiedział na żadne z 20 pytań, które mu zadałem.
A czy to nie jest dlatego, że Czechy mają lepsze, bardziej korzystne prawo podatkowe?
Być może. Mogło tak być. Jest to jakiś argument do przeniesienia tam biznesu z Polski, który wiadomo ma zawiłe, skomplikowane i często zmieniające się prawo podatkowe.
Bo z tego, co odkryłeś, to nie tylko Czechy są miejscem, w którym ludzie związani z Jerzym Ziębą lokowali swoje biznesy, bo znalazłeś też jego spółki w Liechtensteinie.
No właśnie. Te Czechy to był tylko punkt wyjścia, bo okazało się, że udziałowcem w tej spółce czeskiej jest organizacja, fundacja zapewne, bo w nazwie ma słowo fundacja, zarejestrowana w Liechtensteinie. Tak jak potem się okazało, pod adresem, to może być skomplikowane, kancelarii prawnej, która umożliwiała rejestrację spółkom z całego świata w Liechtensteinie, po to właśnie, żeby korzystały z tego liechtensteińskiego raju podatkowego, tak, tego prawa podatkowego, ale też zarejestrowana też tam dlatego, tak jak się domyślamy, że prawo Liechtensteinu pozwala na poufność majątku fundatora fundacji na przykład.
Raju podatkowego. Czyli jeżeli ktoś chciałby sprawdzić, jakim majątkiem my dziennikarze, ale też podejrzewam śledczy, którzy badają majątek Jerzego Zięby, a z tego co pamiętam, on jak stawał przed prokuratorami, to mówił o tym, że niemal 5000 złotych, także to jest kwota, którą on zarabia miesięcznie.
Na przykład my, dziennikarze, tak. Mhm. Tak.
Więc szukając odpowiedzi na pytanie, dlaczego Jerzy Zięba ulokował swoje biznesy, czy też ludzie z nim związani ulokowali biznesy alternatywnej medycyny w Czechach i w Liechtensteinie, odpowiedź może brzmieć, ponieważ są tam korzystniejsze podatki i ponieważ można dzięki temu skutecznie ukryć to, ile rzeczywiście się posiada, tak? Ile rzeczywiście zarabia się na biznesie alternatywnej medycyny.
Tak, można się tam czuć bezpiecznym właśnie przed takimi wścibskimi ludźmi jak my, dziennikarze, albo śledczy właśnie, albo urząd skarbowy na przykład. Jak się porówna to, jak wygląda ten model biznesowy, jak on jest międzynarodowy, bo są jeszcze spółki związane z Jerzym Ziębą i z produktami, które on promuje w Stanach Zjednoczonych, które mocno się promują wśród Polonii tamtejszej, Była spółka zarejestrowana w Wielkiej Brytanii w takim małym pawiloniku, w którym było porejestrowane chyba kilkadziesiąt łącznie spółek. No to i jak się to porówna ze statusem oficjalnym, do którego się przyznaje przed śledczymi pan Jerzy Zięba, czyli że jest etatowym pracownikiem małej spółki na Śląsku, no to budzą się pewne wątpliwości
Co do jego uczciwości.
co do tego, kim się deklaruje, a kim jest naprawdę, jakie są jego intencje, bo tutaj chciałbym zauważyć, że na temat biznesów, w których centrum są te suplementy, że tak powiem, pan Jerzy Zięba się nie wypowiada. Wypowiada się na różne inne tematy, dyskutuje na temat tego, jak chce być nazywany przez media, dyskutuje na temat tych swoich teorii, według których nowotwory można leczyć witaminą C, a zawał serca naciśnięciem igły na górną wargę, miejsce między wargą a nosem, a nie mówi o tych biznesach, czyli o tym, co można sprawdzić, co można zweryfikować i co właściwie pokazaliśmy w tym śledztwie.
Dlaczego postanowiłeś dowiedzieć się więcej o majątku Jerzego Zięby? Co ci nie zagrało w tej postaci, w tym, co on opowiadał? To właśnie o czym mówisz, że ten dysonans pomiędzy tym, co on deklaruje oficjalnie, a tym, co docierało do ciebie, jakieś sygnały, że być może to nie jest prawda?
Wiesz co, ja pracując nad troszkę wcześniejszym tekstem o tym, jak antyszczepionkowcy uczynili z tej swojej działalności po prostu zawód i okazję do zarobku, do zbierania pieniędzy na zbiórkach i zbierania ich do własnych kieszeni. <clears throat> Ja się troszkę pospotykałem, udało mi się z kilkoma takimi osobami spotkać. Spotkałem się między innymi z takim przedsiębiorcą, który wydaje miesięcznik, też nazwy nie będę wspominał, miesięcznik, w którym pan Jerzy Zięba się reklamuje. Wtedy widząc tego człowieka, rozmawiając z nim, słuchając argumentów, których używał wtedy, no zaświeciła mi się taka czerwona lampka, to znaczy zobaczyłem człowieka, którym w deklaracjach jest bardzo takim ideowcem, dla którego ważne są wartości, walka o wolność, o zwalczanie systemu i tak dalej, i tak dalej. A z drugiej strony, jak przychodzi możliwość zarobienia, na przykład przyjęcia dużej pomocy ze strony państwa w okresie pandemii COVID, no bo był przedsiębiorcą prowadzącym biznesy tak jak wielu innych, no to już ten system przestaje być taki zły. I co chwilę mi się taka lampka zapalała. Słyszałem dużo głosów świadczących o tym, że takie ruchy antyszczepionkowe, alternatywne, teoriospiskowe, powiedział, Są nie tylko inspirowane, że tak powiem, ideologicznie do działania, tylko właśnie finansowo. No a Jerzy Zięba był postacią absolutnego szczytu, po prostu z Olimpu antyszczepionkowego i takiego alternatywnego.
No jest gwiazdą tego ruchu trochę.
Jest gwiazdą absolutną, chociaż ta gwiazda, mam wrażenie, z kolejnymi przegranymi sprawami blaknie i też to widać, jak się spojrzy na sprawozdania finansowe tych spółek, że tam z 50 milionów przychodu, przy oczywiście ogromnych kosztach, czyli było 50 milionów przychodów, ale powiedzmy równie, równie dużo wygenerowanych kosztów, czyli wynagrodzeń, honorariów, usług obcych i tak dalej.
Blaknie.
No to te kwoty spadły do 2-3 milionów, ale ciągle te spółki mogą sobie pozwolić na przykład na apartament na warszawskim Wilanowie w bardzo, bardzo pięknym budynku, blisko 300-metrową nieruchomość. Więc ta pozycja słabnie, ale jeszcze gdzieś tam dryfuje na powierzchni.
W naszym podcaście rozmawiamy o kulisach powstawania tekstów, o tym, jak bada się tego typu sprawy. Powiedz, w jaki sposób ty badałeś status majątkowy Jerzego Zięby? Jak badałeś jego majątek? Jak sprawdzałeś, skąd ma pieniądze, ile ma pieniędzy, jakimi nieruchomościami dysponuje?
No, tak jak wiesz, na pewno jest to po prostu ślęczenie nad stosami dokumentów w sądzie, w Wydziale Gospodarczym i przeglądanie tych dokumentów pod kątem detali, które jakoś zwracają uwagę i jakoś coś opowiadają o danym podmiocie, najczęściej spółce, fundacji czy człowieku.
Dokumentów, czyli sprawozdań finansowych, które każdy tego typu podmiot ma obowiązek sprawozdawać co roku w sądzie rejestrowym.
Tak, ale nie tylko, bo to są nie tylko sprawozdania finansowe, ale też numery kont, z których są zrobione przelewy, umowy spółek, to kto się na tych umowach podpisuje i pod jakimi funkcjami, jaka jest chronologia wydarzeń i kto kogo zastępuje na jakich funkcjach. Adresy są bardzo istotne w tej robocie. Po prostu adres to jest bardzo cenna informacja, ponieważ pod taki adres zawsze się można udać i sprawdzić, co tam pod tym adresem się kryje. No są oczywiście, jak się ma adres, to można zdobyć dostęp do księgi wieczystej i wtedy z księgi wieczystej wyczytać wszystko, co dotyczy tej danej nieruchomości, tak, czy jest jakaś hipoteka i tak dalej, więc to jest bardzo dużo informacji tak naprawdę z dokumentów.
Kto jest jej właścicielem?
Druga sprawa to są przepastne archiwa naszej organizacji, znaczy w której jest zrzeszona Fundacja Reporterów, czyli OCCRP i archiwa, które są gromadzone przez lata, które dotyczyły
Rejestrów zagranicznych spółek.
rejestrów, tak, spółek zagranicznych, ale też śledztw, takich słynnych śledztw Panama Papers, Pandora Papers, z których wynikało, że mówiąc krótko, spółki rejestrowały z pomocą różnych pośredników swoje biznesy w rajach podatkowych.
I okazało się, że ludzie Jerzego Zięby korzystali z usług tych firm.
No i że okazało się, że adresy się zgadzają, że jest krótka droga między spółką czeską, fundacją w Liechtensteinie i potem okazało się, że jest również spółka w Liechtensteinie, w której udziały mają wspólnicy Jerzego Zięby. I krótka droga do tej kancelarii, która pośredniczyła w wielu, wielu podobnych procedurach, czyli rejestrowaniu w raju podatkowym biznesu, nie tylko w Liechtensteinie, bo też właśnie na Wyspach Dziewiczych na przykład. Więc to jest to. Czasami jest tak, że patrzy się na jakiś detal po prostu godzinami i z tego detalu nic nie wynika, z adresu, z jakichś metadanych ze strony internetowej, adresy IP i dopiero po jakimś czasie przychodzi ci do głowy, że no przecież ty już znasz ten adres IP, już widziałeś go gdzieś wcześniej, albo adres fizyczny i zaczynasz łączyć kropki i to właściwie na tym polegało, na łączeniu, powolnym, mozolnym łączeniu kropek, a potem przychodziły już przyjemniejsze rzeczy, czyli na przykład wyjazd do Rzeszowa, na Śląsk i do Warszawy, po Warszawie, żeby odwiedzić adresy i być może znaleźć pod którymś adresem pana Jerzego Ziębę, bo to jak trudno go znaleźć fizycznie, to jest opowieść, temat na inną opowieść.
Czy ty porozmawiałeś z Jerzym Ziębą? Udało ci się go gdzieś zastać pod którymś z adresów?
To było ciekawe, bo pod którym adresem bym się nie pojawił, tam zostawałem albo zamknięte drzwi, opuszczone rolety w oknach, zamknięte bramy, albo się okazywało, że w domu, w którym on twierdził, że mieszkał jeszcze 10 lat temu, już mieszka ktoś inny. Ale jak wiesz, zawsze się można czegoś dowiedzieć z takiej wizyty, bo są sąsiedzi, bo są ludzie, którzy jakoś się z nim zetknęli i dzięki takim odbiciom się od jednego adresu do drugiego, no gdzieś się w końcu trafia, ale w tym wypadku <laughs> fizycznie nie udało mi się trafić na pana Jerzego Ziębę. Trochę, wydaje mi się też dlatego, że akurat kiedy szukałem go w Polsce, to go w Polsce nie było, bo było duże wydarzenie, Targi Zdrowia w Chicago, gdzie pan Jerzy Zięba jest dość popularny i gdzie się pojawia często i gdzie sprzedawane są te suplementy diety, które promuje. Więc udało mi się tylko z nim, telefonu też nie odbierał, odebrał tylko jeden jego bliski współpracownik, który stwierdził, że a to w ogóle jest pomyłka, przypadek i to nie on.
A wiedziałem, że to jest jego numer telefonu, ale udało mi się z panem Jerzym Ziębą skomunikować mailowo. Dziwo okazał się bardzo uprzejmym, serdecznym, że tak powiem, nadawcą wiadomości e-mail, ale nie odpowiedział na żadne z moich pytań. To znaczy zamiast odpowiedzieć na 20 pytań, chyba równo 20 pytań dotyczących związanych z nim biznesów i generalnie działalności, zamiast to po prostu zrobić i dać jakoś wypowiedzieć się, no to zaczął mi proponować inne tematy, którymi się powinienem zająć, na przykład tym, już nie chcę cytować dosłownie, bo nie warto, ale żebym zajął się na przykład różnymi aspektami medycyny alternatywnej, z badaniem tego, dlaczego tyle ludzi decydowało się na szczepienia. No takie rzeczy, które się pojawiały w jego wypowiedziach w internecie i on teraz je postanowił przelać na maila do mnie. Więc to tak wyglądał nasz kontakt.
Rozumiem, że nie poszedłeś za namową Jerzego Zięby i nie zacząłeś badać, czy medycyna alternatywna jest lepsza od medycyny tradycyjnej. Chciałbym cię zapytać na koniec, jak myślisz, na czym polega fenomen, z czego wynika fenomen Jerzego Zięby? Dlaczego tak wiele osób ostatecznie ufa jemu, ufa temu, co mówi w internecie, a nie ufa temu, co mówią lekarze w gabinetach lekarskich?
No ja mam taką ponurą chyba obserwację, że jednak zawinił jakieś, że to są jakieś lata, wiele lat zaniedbań w edukacji, w tłumaczeniu ludziom, czym jest nauka, czym jest konsensus naukowy, podważaniu kompetencji i autorytetu naukowców, sprowadzaniu każdej sprawy do takiego relatywizmu, że a właściwie to wszystko od wszystkiego zależy od tego, jak się spojrzy na daną sprawę, a tak po prostu nie jest. No jeśli jest się chorym na serce, to się powinno słuchać profesora kardiologii, a nie inżyniera maszyn górniczych, czyli pana Jerzego Zięby. I wydaje mi się, że no jakoś nie udało nam się przez te ostatnie lata wypracować takiej kultury, w której ludzie wiedzieliby, z jakich źródeł korzystać, wiedzieliby, umieliby je weryfikować. No jesteśmy trochę, żyjemy w takim szumie, w którym jesteśmy zagubieni i trochę się błąkamy, więc w takim szumie, w takiej mgle informacyjnej łatwo o kogoś takiego, kto właśnie weźmie nas za rękę i poprowadzi do rozwiązania.
I wskaże drogę. Dzięki, Mariusz, za rozmowę.
Dzięki.
Nic nie myślę.
30 marca w Warszawie rozpoczyna się proces Jerzego Zięby i dwojga jego współpracowników. Cała trójka jest oskarżona o handel produktami leczniczymi bez zezwolenia. Na sądowym korytarzu Jerzy Zięba jest wesoły i wyluzowany. Podchodzi do grupy dziennikarzy, wita się, chętnie odpowiada na pytania. Prosi, żeby na zdjęciach nie zasłaniać mu oczu czarnym paskiem i by podpisywać go pełnym nazwiskiem, a nie tylko inicjałem.
Wiecie, nie było mnie w Polsce 22 lata. I to, czego doświadczam w Polsce, to wierzcie mi,
Czego?
nigdzie jeszcze nie doświadczyłem.
A jakby pan to opisał? Co pan doświadczył?
Wie pan co, napisałem 4 książki i rozpocząłem produkcję unikatowych suplementów. Naprawdę unikatowych, bo my to sprawdzamy. No i tyle. Całe moje przestępstwo.
Kiedy pytamy go o związane z nim biznesy, nagle zmienia ton.
A ja nie wiem.
Teraz jest wyraźnie zirytowany.
Ujawnił pan coś, co nie jest tajne. Więc jak mógł pan ujawniać coś, co jest w przestrzeni publicznej? Wystarczyło pójść do KRS-u. Od razu panu powiem, pan skłamał.
Ale gdyby odpowiedział pan na moje pytania, to byśmy...
Skłamał? No ale ja nie będę odpowiadał na pytania, które dotyczą spraw prywatnych, czy dotyczą spraw firmy. Pan zrobił strukturę firmy, którą można wziąć z KRS-u.
Ale jak to prywatnych?
Ale jeszcze sekundę.
Bo to jest też ciekawe.
Pan napisał, że fundusze były transferowane z Polski do Czech. A skąd one się w Polsce wzięły?
A ja tak nie napisałem w tekście.
Napisał pan tak, że zyski były transferowane do Czech, a firma jest w Czechach.
Nie, nie, nie. Tak, firma prowadząca polski sklep jest w Czechach.
Ona generuje tam zyski, więc co pan...
A dlaczego tak jest? To mnie interesuje.
Bo to, co dzisiaj będzie, spowodowało, że wygoniono firmę z Polski.
Rozumiem. Rozmowę przerywa wezwanie na salę rozpraw.
W sprawie Jerzego Zięby, Haliny Koski i Piotra Dyni. Zapraszam.
Obrońcy Jerzego Zięby dopatrują się błędów w akcie oskarżenia. Ich opinia w tej sprawie wpłynęła do sądu zaledwie wczoraj, dzień przed wyznaczonym terminem rozprawy. Prokurator nie zdążyła się do niego odnieść, więc sędzia wyznacza nowy termin rozprawy na 1 czerwca. Jaki będzie finał tej sprawy? Dowiemy się dopiero za kilka miesięcy.
To był podcast Frontstory.pl. Cały tekst dotyczący biznesu Jerzego Zięby znajdziesz na naszym portalu. Link do tekstu znajdziesz w opisie odcinka.